Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie, moi drodzy, na kolejny odcinek z gry Roblox, tym razem Rat Chef Tycoon, czyli będziemy oczywiście <laughs> Proszę bardzo, chwilę już tu stałem, nie? Tak mi się coś wydaje. Ale dobra, możemy od czegoś zacząć. Robimy ciasto, mamy oczywiście naszego wspaniałego ratatouille szczurka, proszę bardzo, pięknego, na tierze pierwszym, który robi nam jedzonko, w sensie w tym przypadku robi nam oczywiście ciasto. Musimy upuścić ciasto tu i jeden na sekundę jesteśmy w stanie zarabiać. Już możemy kupić drugiego szczurka, proszę bardzo. I drugi szczurek. Będziemy mieli oczywiście informację, ile szczurków potrzeba. Żeby zrobić niebieskiego szczurka, potrzebujemy trzech szczurków. To nie jest problem. Możemy to zrobić bez żadnego problemu. Mamy trzy szczurki i teraz możemy je oczywiście połączyć. I mamy ultra niebieskiego szczurka Smurfa. <laughs> Wygląda pięknie. I robi nam 4. Czyli zamiast normalnie tego, co byśmy dostawali jako 3, dostajemy 4, więc to jest bardzo, bardzo fajne. Gra jest tych samych twórców, co jakiś czas temu graliśmy, więc mamy oczywiście instant sella, możemy sprzedać bardzo dużo. Możemy +1 dać, czyli żeby troszeczkę szybciej się przerabiało, więc jak mamy teraz 50, teraz będzie przerabiać 2, teraz będzie przerabiać 3 i tak dalej, i tak dalej. Możemy kupić szczurki, ale uczyliśmy się na błędach i wiemy oczywiście z tego wszystkiego, że jest to problematyczne, czyli oczywiście jeśli kupię tutaj za Robuxy te szczurki, to tutaj cena też mi wzrośnie za te szczurki, więc na razie kupimy wszystko, co możemy kupić, nie inwestując w tamto, więc robimy na przykład podwójne pieniądze, co jest bardzo fajną opcją, poproszę serdecznie. Jak najbardziej. Możemy też kupić podwójne ciasto, co jest również bardzo przyjemną opcją, ponieważ możemy podwójnie ciasto dostawać. Bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. Auto deposit, auto collect to nie jest nam obecnie potrzebne w żadnym przypadku. Więc na razie będziemy się rozwijać. Mamy 109, możemy kupić troszkę więcej szczurków. Nie wiem, czy tak będzie. A, muszę podskakiwać. Dobra, kupujemy więcej szczurków. I poproszę tutaj te wszystkie rzeczy, które się dla mnie produkują. Wrzucamy 66 ciasta i lecimy z tym wszystkim. Oczywiście łączymy je i już mamy zielonego wspaniałego. Zielony już robi nam 9 szczurków jest potrzebne i robi nam bonus razy 2, czyli bardzo fajnie, proszę bardzo. I teraz z zielonego zbieramy już 18, czyli nie tak naprawdę co powinniśmy dostawać, czyli 12, tylko 16. 16, dobrze mówię, chyba dobrze mówię. Dobrze, no i tak, mamy 8 poziomów, złoty jest za <laughs> 8000 szczurków. To się bardzo, bardzo szybko oczywiście tutaj podbija, jeśli chodzi o to. Bardzo ładnie tam się sobie to wszystko rośnie. Robimy w ten sposób, lecimy w kolejne szczurki. Potrzebujemy ich oczywiście bardzo dużo. Teraz już szczurek kosztuje 165 dolarów, więc kosztuje... A, nie mogę ich zmerdżować jeszcze, bo jeszcze nie mamy tyle. Możemy też zainwestować oczywiście w szybkość, żeby tutaj troszeczkę szybciej to szło, na przykład 5 na sekundę i będziemy dostawać dychę za każdym razem. Teraz tak, ja mam maksymalnie obecnie zielonego szczurka. Wiem, że czasami był bonus, że można było coś przyspieszyć. Jeśli chodzi o to, pojedziemy sobie dalej. Czy na serwerze? Na serwerze jest więcej osób. Tu nie ma akurat nikogo. Tutaj ktoś też ma zielonego tak samo jak ja.
Tutaj nie ma nikogo akurat. Tutaj też nikogo nie ma. Tutaj są osoby, które grały na innych serwerach. Tam też jest zielony. Tu jest purple, fioletowy, proszę bardzo. Ktoś ma fioletowego. Bardzo ładnie. Piąty poziom, piąty tier. Czyli tak naprawdę potrzebne ma 81 szczurków. No to dużo. To jest dużo. Tam ktoś ma czerwonego, czyli czwarty poziom. Tutaj jest puste. Dobra, czyli tutaj tak naprawdę nie możemy. Tak, czwarty poziom. Czyli na razie jesteśmy tak mniej więcej normalnie na tym serwerze. Czy to są moje? To nie są moje. Chwila, zielony? Okej. Chwila, mój jest tu, dobra, już wszystko jest jasne. No i zarobiło mi się 800, nie jest to zbyt wiele, wiadomo. Możemy też sobie posprintować troszeczkę. Możemy zebrać tego całego ciasta, które się tutaj nazbierało. Proszę bardzo, bardzo ładnie. 770 sztuk. No i pyk, wrzucamy sobie to bez żadnego problemu i zarabiamy kolejne powolutku, powolutku pieniążki. Ale myślę, że nie ma co. Kupimy sobie 75 szczurków, ponieważ jesteśmy w stanie to zrobić bez żadnego problemu. Kupujemy i mamy całe piętra szczurków. Wszystkie i wszystkie teraz rzucają <laughs> ciasto w takiej chorej ilości, że nie nadążam tego zbierać. Więc musimy oczywiście połączyć, wiadomo, cena za jednego szczurka automatycznie wzrosła. Mamy 70 coś, więc prawie powinniśmy mieć fioletowego. Albo już mamy fioletowego. Udało się zrobić, czyli mamy tak naprawdę ich zdecydowanie więcej. Fioletowy teraz ile daje nam? Fioletowy wypuść jedną kulkę. Nie wiem, co tu się stało. Jeden, jeden. O dobra, jest fioletowy. 405 daje nam. Tak naprawdę. O Jezus, nazbierało się <laughs> tego troszkę rzeczywiście. 405 nam daje, czyli bardzo, bardzo dużo realnie. Już mamy 4000 do przerobienia, proszę bardzo. I 900 monet, co oczywiście nie starcza nam na zbyt wiele. Jedyne, co możemy w chwili obecnej robić, tak naprawdę ulepszać sobie tutaj naszą szybkość, w co możemy oczywiście zainwestować troszeczkę. Ma teraz 25, 30, 35, 40, 45, 50 i teraz 50 naraz jest w stanie, czyli stówkę dostajemy tak naprawdę co sekundę. Cały czas co sekundę dostajemy stówkę. Teraz tak, do kolejnego, do brązowego potrzebowalibyśmy 243 i to widzicie, to już mega rośnie, strasznie szybko. Ja tutaj się pojawiam na środku, dobrze. Teraz tak, jak zbiorę je, to pewnie znowu będzie kilka tysięcy, 5000, więc dużo, bo dużo więcej niż to, co mieliśmy. 5000 kolejne, proszę bardzo, cyk. I mamy kolejne tutaj opcje do dodania, plus 5, plus 5, plus 5. Nie wiem, kiedy będzie plus 10, szczerze mówiąc, na którym etapie, czy jak przekroczymy setkę? Nie, dalej nie jest. Dalej jest, o, teraz za 500. Dostajemy plus 5, czyli 110 teraz jest w stanie przerobić i 220 na sekundę, co już jest zdecydowanie lepszym wynikiem, bo teraz jesteśmy w stanie przynajmniej te szczurki kupić w jakikolwiek sposób. Jeśli chodzi o to, zbieramy sobie też te pojedyncze. Możemy też kupić jednego szczurka, żeby oczywiście go połączyć z tym szczurkiem i mieć tutaj niebieskiego. I bardzo ładnie, proszę bardzo. I zbieramy sobie i wrzucamy sobie kolejne. Już mamy 14 tysięcy tak naprawdę do wszystkiego. I znowu możemy przyspieszyć o 5, o 5, o 5, o 5, o 5. Niestety to jest największy minus tego typu, że właśnie robimy cały czas plus 5.
Dobra, 150, dobra, zrobiło się 150, czyli 300 dostajemy tak naprawdę co sekundę. Tylko wiadomo, musimy zbierać, tam jest jeszcze 12 tysięcy do uzbierania, więc bardzo, bardzo dużo patrząc z perspektywy, mogę to wrzucić, już jest 16 tysięcy. Czyli tak, jeśli dostaję za każde... Ile tu ubywa teraz? 150. Za każde 150 razy 2 to dostałem 30 tysięcy. Co nie jest jakoś wybitnie dużym wynikiem, bo wiadomo, można byłoby zrobić więcej, ale możemy też zrobić, moi drodzy, na przykład plus kolejne 75 szczurków, które zrobi nam bardzo, bardzo dużo. Oczywiście zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, jeśli oczywiście jeszcze tego nie robiliście. <laughs> Dobra, łączymy was. Proszę bardzo. Mamy dwa fioletowe już od razu. Nice, kozak. Żeby mieć dwa fioletowe, potrzebujemy mieć ile? Że potrzebujemy mieć 81 szczurków, czyli mamy już 162 szczurki, czyli jeszcze trochę byśmy potrzebowali, żeby zrobić oczywiście kolejnego, czyli brązowego szczurka, jeśli chodzi o to. Ale takie, co nam tu produkują podwójnie, no to już leci. 13 tysięcy mamy, proszę bardzo, i wrzucamy. I kolejne 13 tysięcy się dołącza i nie jestem w stanie za bardzo nic z tym zrobić w chwili obecnej. W sensie powoli to jest w stanie się przerabiać, ale nie jest w stanie się przerabiać zbyt szybko. Możemy jeszcze oczywiście dorzucić za wszystkie pieniądze, które mamy tutaj, proszę bardzo, szybkości. A plus 9 teraz się dodaje. Czyli czym więcej szczurków mamy, tym więcej się dodaje nam ta szybkość tutaj. Niech będzie, mamy 330 prawie, będziemy mieli prawie 400. Więc naprawdę nieźle, teraz już się przerabia po 700 na sekundę. To jest niezłe, biorąc pod uwagę, że 4 sekundy to jeden szczurek. Obecnie przynajmniej obecnie. A tu się jakaś kulka zgubiła w ogóle. I tu się jeszcze jakaś kulka zgubiła i tu chyba zatem. Tak jest, zebrałem wszystko. Tam jeszcze jakieś są. Też mogę je zebrać, bo nie wiadomo, czy potem to wpłynie mi na jakość i mojej rozgrywki. Bardzo ładnie. 17, 27 tysięcy, przepraszam. Nie 17. Trochę mi brakuje właśnie takiej możliwości przyspieszenia czegoś, żeby na przykład zrobić ten piec na przykład razy 2 na szybkość, na nie wiem, na minutę, na 2 minuty, czy coś takiego. To byłoby, myślę, bardzo, bardzo spoko, jakby się właśnie przeszło obbi, żeby było w międzyczasie coś do robienia. Bo realnie na chwilę obecną to po prostu stoimy i kupujemy szczurki. I nic nie jesteśmy w stanie więcej robić. Dobra, kupujemy więcej szczurków, więcej szczurków, więcej szczurków, więcej szczurków. Bardzo ładnie. I teraz je oczywiście łączymy, jakiś niebieski, nawet zielony się tutaj pojawił. Bardzo, bardzo ładnie. Więc cały czas zbieramy 17 tysięcy, tam dorzucamy, prawie znowu mamy 30 tysięcy, cyk. Możemy też wykorzystać trochę pieniędzy na przyspieszenie, będzie prawie 400, już 402, bardzo fajnie. I lecimy z oczywiście kolejnym zbieractwem. 10 tysięcy to kolejne jakieś 4 szczurki, które mogą pójść do mojej kolekcji, proszę bardzo. I kolejne 5 tysięcy ciasta. Myślę, że w chwili obecnej, biorąc pod uwagę tą szybkość, czyli jak to się przerabia po te 400, to będziemy mniej więcej cały czas trzymać się na tych 30 tysiącach, tak mniej więcej, oscylacyjnie, to myślę. Też potrzebujemy więcej szczurków, żeby wiadomo, robić tutaj kolejny progres, cyk i cyk. I znowu możemy kilka połączyć pewnie. No i proszę bardzo, mamy dwa zielone, dwa niebieskie. Kolejne w ogóle, jakie były nad fioletowymi? Czerwone, czerwonych jeszcze nie mamy. Bo to tak działa, musimy mieć teraz Trzy podstawowe, żeby zrobić niebieskiego, trzy niebieskie, żeby zrobić zielonego, czyli tak naprawdę teraz niebieskich mamy te dwa plus tych 6, czyli tak naprawdę mamy 8 niebieskich, jeśli chodzi o to. A w ogóle powinienem kulki zbierać. Poproszę to. 17 tysięcy tam spadło, no i znowu wracamy na 30 tysięcy, proszę bardzo. Więc zielonych i potem czerwone jeszcze. No to zdecydowanie więcej będzie tutaj troszeczkę do zbierania. Ale wiadomo, może nam się udać to zrobić. Tym bardziej, że te pieniądze w miarę teraz na bieżąco się tworzą cały czas. Dostajemy też kulki razy 2. Dobrze. Trzeba, proszę bardzo, przerobić. I mamy czerwonego pierwszego. Bardzo ładnie, bo czerwony daje nam już 108. Plus niedługo będziemy w stanie go może przerobić na oczywiście fioletowego. 33 tysiące. Tutaj plus 10 już możemy zrobić, jak widzicie. Plus 10, więc jakbym uzbierał teraz z 25, 30 tysięcy, jakoś byśmy byli w stanie zrobić to na 500. Czyli znowu jeszcze więcej. Czemu te zielone? Aha, bo te zielone idą tak na wprost, po prostu odrzucę. <laughs> Tutaj jest w stanie się bardzo ładnie uzbierać to wszystko. I kolejna kulka, poproszę. I dobijają. No, no, no. I dwie wypluwa za każdym razem. Bardzo fajnie. 12 tysięcy. Teraz powinniśmy właśnie powoli wyjść do przodu, ale jak wychodzimy do przodu, to znowu ulepszamy sobie na 500. Proszę bardzo. Cyk. Piecyk i zrobione. I mamy 500 teraz. I teraz dostajemy 1000 co sekundę. 1000, 1000, 1000, 1000. To jak się kulki zbierają na tym w ogóle? Zbieram wszystko. Wszystko zbieram totalnie, co się tylko da. Poproszę te kulki, więcej kulek. Dobra, 11 tysięcy. No teraz zaczynamy robić powoli większy zapas tego wszystkiego. Więc kupujemy trochę szczurków. Kupimy trochę szczurków, znowu jesteśmy w stanie je ulepszyć i zrobić, mam nadzieję, kolejne zielone. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Jest, dobra, jest więcej zielonych. Są dwa zielone. Niedługo będziemy robić drugiego czerwonego. Jak zrobimy dwa czerwone, to będziemy w stanie zrobić kolejnego fioletowego. Jak zrobimy fioletowego, to chciałbym dobić do brązowego. Myślę, że to jest coś, do czego będę dążył jak najbardziej. Poproszę tutaj ciasto i kupujemy kolejne szczurki. Już są po 3000, już są drogo. To już są drogie szczurki. To już nie są takie zwykłe szczurki z zoologicznego. Mamy dwa czerwone, pięknie. Jak będziemy mieli trzy czerwone, to będziemy w stanie zrobić fioletowego i to już będzie naprawdę bardzo fajna ilość. Czy w ogóle jestem w stanie zobaczyć? Mam 218 szczurków, czyli obecnie potrzebowałbym kupić jeszcze 25. 25 szczurków, jakbym tam kupił, a nie, bo nie ma nawet paczki za 25. A i mam 156 tysięcy ciasta, a ogólnie, że tyle przerobiłem. Myślałem, że obecnie tyle posiadam, ale nie. Ogólnie tyle przerobiłem. Dobra, i 34 tysiące znowu wracamy. Dobra, i szczurki. Potrzebujemy 25 szczurków. Więcej szczurków poproszę. Cyk, cyk, cyk. I jeszcze raz jestem w stanie podskoczyć. Dobra, jest. Bardzo ładnie i łączymy wszystko. Jest zielony. Dobra, potrzebujemy teraz nazbierać na zielone. Dobrze. Pyk i 33 tysiące. No to fajnie działa. Cały czas 500. Po 500, po 500, po 500, po 500. Ja dorzucę znowu po 500. Bardzo przyjemnie to wszystko wygląda. 230, więc potrzebujemy jeszcze 13 szczurków. Myślę, że 13 szczurków przy obecnych cenach z 50 tysięcy. Z 50 tysięcy musimy mieć, jak nic, żeby móc kupić tyle szczurków.
Dorzucę tutaj troszeczkę. Czy coś było na moim dachu? A nie, to choinka tam z tyłu <laughs> wystawała. Zastanawiałem się, co się tam dzieje. O, już plus 12 byśmy dostawali w tym momencie, żeby szybciej leciało. Więc zbieramy, to już jest dosłownie kilka sekund, bez żadnego problemu. Cyk, cyk. Zbieractwo, dorzucamy kolejne ciasto. Potrzebujemy ilu? 30, 40, 13, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobra, wydaje 141, nie, to jeszcze mogę jednego kupić. Dobra, i teraz jak ulepszę, no, brakuje nam jednego szarego szczurka. Połączą się 3 szare, w 3 niebieskie, w 3 zielone, w 3 czerwone i w 3 fioletowe. Dobra, lecimy z tym wszystkim. Kupujemy ostatniego szczurka. O, nawet kupiłem dwa chyba. <laughs> Chyba dwa nawet kupiłem. I łączymy w brązowego. Jest! O kurde, jak on wygląda. On cały taki jakby był, nie wiem, nawet miedziany wręcz, a nie brązowy, kurde. Ile da? Po 1400 on produkuje. Wow! To jest grubo. Naprawdę grubo, muszę przyznać. Zbieramy wszystkie tutaj te możliwe kuleczki, które tu sobie do tej pory naleciały i sprzedajemy. 16, 39. No i teraz znowu musimy zainwestować w szybkość, żeby znowu tutaj poszło jeszcze, jeszcze szybciej, jakoś na 700 nawet bym powiedział. To jest całkiem ok. Wtedy wynik jest, proszę bardzo. I teraz 1400 co sekundę. I znowu zbieramy kuleczki, cyk, cyk. Proszę bardzo, pojedyncze i 14. No już teraz wchodzimy na 40 tysięcy na piecu. Tak to już wygląda. W każdym razie, ja dziękuję wam, moi drodzy, serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie zagrać w ten Tycoon, to macie go oczywiście w opisie. Póki co, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. No i cześć!